Myślicie, że potwory nie istnieją? Radzę się zastanowić. Głęboko w cieniu starego lasu czai się stworzenie tak przerażające, że aż trudno uwierzyć. Nazywają je cień czający się. Jest wysoki, z oczami świecącymi jak żarzące się węgle w nocy. Pazury drapią ziemię, gdy się skrada. Każdy krok dźwięczy złowieszczo niczym bicie serca. Legenda mówi, że żywi się strachem, rośnie w siłę z każdym dreszczem przebiegającym po plecach. Dzieci, które zapuszczają się zbyt daleko w las, mówią, że cień czający się szepcze ich imiona, wabiąc coraz głębiej w mrok. Ale wiecie co? Nikt, kto go zobaczył, nigdy nie wrócił, żeby opowiedzieć swoją historię. Więc następnym razem, gdy poczujecie mrowienie na karku, pamiętajcie, cień czający się może być bliżej, niż myślicie. Uważajcie na siebie i